Znajdujemy się na turnieju charytatywnym dla Olusia w Nowym Korczynie. Z nami trener reprezentacji Polski w futsalu plus 35. Panie trenerze, czy możemy prosić o kilka słów na temat imprezy?
Przyjechaliśmy za zaproszeniem Arka Modzelewskiego, prezesa Wisły Nowy Korczyn, który zresztą jest zawodnikiem reprezentacji Polski plus 35. Gramy turniej charytatywny na Olusia. No, jest to jedna z wielu imprez, w jakiej uczestniczymy.
Kiedy odbywają się kolejne mecze, w których bierzecie udział?
21 listopada gramy w Dukli, to jest przy granicy słowackiej. Później gramy w Kamienicy i Łącku, taki łączony turniej charytatywny. I w tym roku jeszcze zagramy w listopadzie w Krośnie na autystów. No i szykujemy się do meczu pod Poznaniem, w Skokach, a zakończymy ten rok takim wyjazdem, jak my to nazywamy, Eurotour Belgia, Luksemburg, 16-17 grudzień.
Ja bardzo dziękuję za udział w takich imprezach i życzymy powodzenia.
Dziękuję bardzo.